Raz, a może, a może na kilka razy, ale teraz ważniejszy jest ten facet, który jest w domu. Być może to jest mąż, być może to jest jakiś kochanek, być może to jest jakiś chłopak. To jest taka jedna z ewentualności. Ewentualności może być oczywiście wiele. W każdym bądź razie, jeżeli do niej raz dzwonisz, to nie napieraj do niej kilka razy, bo automatycznie możesz sobie ją spalić. Więc zadzwoń raz. Jeżeli ona do ciebie, mm, <laughs> jeżeli ci <laughs> od ciebie nie odbiera telefonu, bo nie wiem, czy wiesz, jeżeli są dwie osoby zauroczone sobą, bardzo, bardzo, to telefon się pali. Ona cokolwiek by nie robiła, to ona zawsze do ciebie zadzwoni, ponieważ nawet zadzwoni z przeprosinami, że przepraszam, ale nie odebrałem telefonu, bo to, bo tamto. I w ten sposób wyjaśni. A jeżeli ona ci pisze jakiegoś wieczorem es em es, o przepraszam, zapomniałem do ciebie odzwonić, albo